Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w moim podcaście Więcej niż fotografia, czyli idealnym miejscu dla osób, które kochają fotografię, ale niekoniecznie wiedzą, jak się za nią zabrać. Jeśli szukasz inspiracji, konkretnych wskazówek, motywacji i wiedzy przekazanej w bardzo prosty sposób, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. A ja jestem Basiolandia, czyli Basia. Jestem tutaj po to, aby dzielić się z Tobą moją wiedzą i doświadczeniem. A w głębi serca mam nadzieję, że jeszcze bardziej rozkocham Cię w fotografii. Dzień dobry, dzień dobry! Witam Cię dzisiaj w pięćdziesiątym odcinku podcastu Więcej niż fotografia. Czy Ty sobie to w ogóle wyobrażasz? pięćdziesiąty odcinek to jest po prostu mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo odcinków, które już dla Ciebie nagrałam. No, to jest nawet więcej niż ja mam lat. I tym się cieszmy <laughs> jak najdłużej. A tak zupełnie serio, to mega, mega się cieszę i jak tak dalej pójdzie, to za rok o tej porze będę Ci mogła powiedzieć, że witam Cię w setnym odcinku podcastu. Także to już w ogóle będzie, będzie trzeba zrobić imprezy. To już, to już bez imprezy się nie obejdzie. Na setny odcinek zrobimy imprezę i tylko teraz musimy wszyscy zbiorowo trzymać kciuki, żeby <laughs> można było robić imprezy. Bo w tych czasach nic pewnego. A co tam, jak nie będzie można tak normalnie, to sobie zrobimy wirtualną i, i też będzie. Najważniejsze, żeby jakby pozytywnie się do tego nastawić. Więc moi drodzy kochani, ja tutaj dzisiaj yy, tak sobie myślałam, co w tym pięćdziesiątym odcinku wam tutaj powiedzieć, no bo to jednak musi być tak jakoś wyjątkowo, no chwila taka jakby dość wyjątkowa. pięćdziesiąt to jest taka, tak, pięćdziesiąt to jest taka zacna liczba, to jest taki już naprawdę. To nie dość, że jest dwucyfrowe, to jeszcze ma piątkę na początku, także zacnie. I doszłam do wniosku, że takie pytanie, które bardzo często e, dostaję od Was, to jest takie pytanie: Basia, a czym ty robisz te zdjęcia? E, Basia, a jakim obiektywem to jest zrobione? Basia, a jaki ty masz aparat? Basia, a czego ty używasz? Więc dzisiaj, w tym pięćdziesiątym odcinku, zbiorowo odpowiem na te pytania i odkryję tajemnicę, czymże te zdjęcia są robione, cóż ja mam w tym moim plecaku. Więc dzisiaj będzie taki po prostu taki odcinek, taki smaczek dla tych osób, które tak mocno się zastanawiają, taka perełka po prostu w składzie, ponieważ powiem Wam dokładnie, co ja mam w tym moim plecaku fotograficznym którego notabene mogę powiedzieć, że nawet z sobą nie bardzo noszę na sesję, <laughs> bo wszystkie te rzeczy noszę w kieszeni, w kieszeni albo w torbie, ale to wszystko mam w plecaku, czyli takie moje zaopatrzenie na sesję zdjęciową, plenerową. Więc jeżeli chcesz wiedzieć, co ja tam mam, czym ja się posługuję i po prostu jak ja to robię tymi rzeczami, że te zdjęcia takie powstają i to takie czary mary, no to weź sobie filiżankę ulubionej herbaty albo jeżeli chcesz, to śmiało sobie możesz dzisiaj zaserwować jakiegoś szampana. To jest pięćdziesiąty odcinek, tak? To jednak zobowiązuje, to, to nie wiem, herbatą raczej, no, no nie ogarniemy tego. No ja sobie niczego nie <laughs> zorganizowałam w postaci szampana, ale to nic. Ja będę udawała, że moja herbata jest szampanem, a ty sobie zorganizuj, co tam możesz, więc nie pozostaje mi nic innego, tylko zaprosić cię na dzisiejszy odcinek. W takim razie zaczynamy od konkretu, czyli jakież ja mam body, czyli ten mój aparat. I tutaj y, nawet sobie zapisałam dokładnie na kartce, żeby nie było, że jakąś literkę z cyferką przestawię i, i potem będę dostawała y, wiadomości z pogróżkami, że to się tak nie nazywa. Więc sobie zapisałam i ja pracuję na Canonie sześć D Mark dwa. Na takim fajnym maluszku. Wcześniej pracowałam na Canonie pięć D Mark trzy i zdecydowanie obydwa te aparaty są super. Nie widzę większej różnicy pomiędzy jednym a drugim i teraz po prostu pracuję na tym lżejszym, bo moja rączka ma taki swój mały problem i woli lżejszy aparat, więc to jest to moje zaczarowane body. No i oczywiście samym body, czyli samym korpusem nie zrobimy zdjęcia, do tego jest potrzebny obiektyw i tutaj może kogoś zaskoczę, że na sesję nie idę z całym plecakiem różnych obiektywów i tutaj po prostu nie wymieniam raz taki, raz siaki, raz owaki, a potem jeszcze kolejny i kolejny. No nie, tak to nie działa. Ja zabieram z sobą na sesję jeden aparat, jeden obiektyw i to tyle. I obiektyw, który ze mną wychodzi w plener, to jest też Canon sto trzydzieści pięć milimetrów f dwa zero. Także to jest mój cały złoty skład, to jest ta moja cała Liga Mistrzów. Tada, mogłabym tutaj ewentualnie skończyć odcinek. To jest ten mój, mój taki super duet, z którym sobie działam. E, działam sobie tak na tym Canonie, sześć D, to już sobie działam drugi rok, a wcześniej ta sto trzydziestka piątka bardzo ładnie się zaprzyjaźniła wtedy z tym Canonem pięć D i też sobie jakby dobrze z sobą, z sobą funkcjonowali. Więc to jest to, czego używam na sesji. Nie, nie wymienię Ci tutaj jeszcze pięciu innych obiektywów. Nie, nie wymienię Ci jeszcze pięciu innych aparatów, bo po prostu ich nie mam. Ja cały czas wspominam o tym i mówię o tym bardzo otwarcie, że ja nie jestem wariatem sprzętowym i ja nie mam całego plecaka sprzętu i nie mam takiej potrzeby. Naprawdę nie mam takiej potrzeby, bo to nie sprzęt robi zdjęcia, tylko fotograf. Jeżeli ja to, co mam, wystarcza mi, a widzicie na moich zdjęciach, że mi wystarcza, to ja nie potrzebuję tak naprawdę nic więcej. Ale żeby ten odcinek jakby nie był taki rekordowo krótki, to opowiem Wam, co ja jeszcze mam w tym plecaku, no bo jednak coś tam jeszcze mam. I notabene mogę faktycznie te rzeczy zabrać ze sobą fizycznie bez plecaka, ponieważ to są malutkie rzeczy, a mam też z sobą torbę, no to mogę wrzucić ewentualnie do torby, więc co tam jeszcze zabieram, najprościej mówiąc. Coś, co bardzo u mnie się sprawdza i coś, co mogę z całego serca polecić, to są szelki. Szelki, na których sobie dopinamy aparat i wtedy mamy wolne ręce, wtedy mamy bardzo równo rozłożony ciężar. Ja kiedyś korzystałam właśnie, tak jak każdy na samym początku, z tego paska, który jest dołączony normalnie w zestawie do aparatu. Potem sobie kupiłam taki super piękny, personalizowany i był w ogóle taki cudny, ale niestety jakby praca z aparatem na tym pasku nie sprawdzała mi się, a z racji tego, że ja jeszcze robiłam coś takiego, czego nie wolno robić, tutaj podkreślam, nie wolno tak robić, to nie trzymałam tego paska na szyi, tylko owijałam sobie ten pasek wokół ręki, no i tak sobie trzymałam aparat, co doprowadziło do, no, do doprowadzenia mojej ręki do takiego stanu, że mam z nią obecnie problem i staram się cały czas wyjść na prostą, dlatego nie, nie róbcie tego w domu. I wtedy właśnie mm, trafiłam na szelki. Szelki są bardzo, bardzo fajne. Ja moje szelki mam już cztery lata. Tak, mam cztery lata. E, to są szelki skórzane. Ja jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. Od razu moja ręka jakby poczuła różnicę, mój kark poczuł różnicę i ta praca na sesji jest zdecydowanie łatwiejsza, ponieważ ja mam dwie wolne ręce, aparacik mam przypięty na tych szelkach, mam fantastyczny dostęp do niego, więc to jest coś, w co warto zainwestować i to jest inwestycja na lata. Ja nie zamieniłabym teraz na pewno moich szelek na jakikolwiek, nawet najpiękniejszy na świecie pasek, więc szelki są ze mną i na pewno zostaną.
Więc to jest taka kolejna rzecz, którą mam z sobą. I jak ja wychodzę na sesję, to mam już te szelki na sobie, aparat mam przypięty po lewej stronie, także nawet nie potrzebuję plecaka. I co ja jeszcze poza tym aparatem, obiektywem i szelkami z sobą zabieram? Zawsze mam ze sobą, i to się zmieści spokojnie w kieszeni, ekstra baterię, szczególnie w zimie, no bo w zimie wiadomo, że musimy mieć baterię zapasową, bo aparat może nam się szybciej rozładować, więc ta zapasowa bateria zawsze ze mną jest, plus ekstra karta pamięci. No bo wiadomo, że w trakcie sesji dla bezpieczeństwa fajnie jest zmienić tą sesję, zmienić tą kartę z jednej na drugą, żeby mieć taką stuprocentową pewność, jakby ewentualnie jedna karta coś tam jej nie za bardzo poszło i gdyby się popsuła, to zawsze na drugiej mamy chociaż kawałek tej sesji, więc to jest zawsze dobra praktyka. Więc to jest kolejna rzecz, którą mam z sobą. Tak naprawdę mogłabym już z tym spokojnie iść i zrobić wszystko, co potrzebuję, ale mam jeszcze takie rzeczy mm, trochę do zadań specjalnych z racji tego, że jestem, w, jestem specjalistką od fotografii dziecięcej, a na sesjach dziecięcych przydają się takie różne jeszcze gadżety. Oczywiście nie mówię o całej torbie pomocników, która ze mną idzie, bo nie o tym ten odcinek, ale takie rzeczy, które mi się przydają, to jest na pewno taka śmieszna nakładka na obiektyw, która przydaje mi się w momentach, kiedy chcę, żeby dziecko spojrzało w ten mój obiektyw i robię to zdjęcie, które roboczo sobie nazwałam zdjęciem dla dziadków, zdjęciem dla cioci, zdjęciem dla mamy do ramki, czyli takie zdjęcie, najprościej mówiąc, które, na którym dziecko patrzy w obiektyw i się uśmiecha. Każda babcia, każda mama, każda ciocia będzie kochać takie zdjęcie, więc na sesji fajnie jest takie zdjęcie zrobić. No a żeby zwrócić uwagę takiego dziecka, ciach, ciach, zakładamy taką śmieszną nakładkę na obiektyw. No i mamy to, tak? To wtedy jest jakby taki pewniak. A że taka nakładka jest zrobiona z materiału, to spokojnie też ukryję ją w kieszeni, zwłaszcza że to trzeba ukryć jakby do ostatniego momentu, tak? Żeby to dziecko tej nakładki nie widziało, no bo jak ją wcześniej zobaczy, to już nie będzie tego efektu wow, zaskoczenia, no i nie zadziała tak, jak powinno zadziałać, więc to też spokojnie zmieści się do kieszeni. Więc to jest kolejny taki gadżet bajer, który mam z sobą. I bardzo często, praktycznie zawsze, zabieram z sobą na sesję blendę. U mnie blendę, czyli takie coś do odbijania światła, do, do rozmiękczania światła, jak ja to mówię, czyli po prostu blendę, która zadziała nam jako taki dyfuzor. I w większości przypadków właśnie u mnie se-, na sesji Jeżeli już używam blendy, bo nie używam jej zawsze, to ta, ta blenda służy mi właśnie do, do takiego przepuszczenia światła, zmiękczenia światła, czyli jeżeli mam takie bardzo intensywne promienie, które przechodzą przez drzewa, przez krzaki, i żeby uniknąć tych takich promieni śmierci, które przeszyją mi mojego modela i zostawią tam po prostu białą plamę, no to wtedy wystarczy taka blenda, ciach, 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 ciach i wtedy, i wtedy naprawdę pięknie nam to światło będzie się mięciutko rozkładało. Blenda to jest w ogóle taki trochę super bohater fotografa i ja nagrałam o niej w ogóle cały odcinek, ósmy odcinek podcastu, Więcej niż fotografia jest właśnie o blendzie bez tajemnic. Dlatego jeżeli masz ochotę zgłębić temat, to zapraszam Cię do ósmego odcinka, a ja powiem Ci jeszcze o jednym takim super bohaterze, takim jednym tajniackim pomocniku, który chodzi ze mną na sesję. To jest taka mała sakiewka z, uwaga, uwaga, agrafkami i spinkami. Spinkami typu takie wsuweczki, takie żabki. I to jest coś, co bardzo, bardzo się przydaje, jeżeli na przykład coś jest za duże, coś gdzieś się zsuwa, mówię o właśnie o ubraniach, co gdzieś, coś gdzieś spada, coś się na przykład gdzieś niechcący podrze na sesji, no to wtedy agrafka załatwia sprawę. Agrafka jest w ogóle taka multifunkcyjna, więc zawsze warto ją mieć, bo wielokrotnie mi się przydała i zawsze ją teraz zabieram z sobą. Mam tam taki zestaw kupiony w sklepie z, z guziczkami, czyli w, w pasmanterii. Super się sprawdza, jest ze mną, to jest też coś, co mogę wziąć do kieszeni. Więc tak jak widzisz, no może poza blendą, bo blendy do kieszeni nie wpakuję, wszystkie te rzeczy mogę z sobą zabrać na sesję nawet bez tego plecaka i nie chodzę wtedy po prostu jak taka kaczuszka obwieszona, tylko mam to, co potrzebuję, aparat, obiektyw, a cała reszta to jest jeszcze ten taki sekretny sos. A co jest tym sekretnym sosem do tego wszystkiego, żeby było piękne, magiczne zdjęcie? To jest bardzo proste. Trzeba zabrać z sobą na sesję w swoim własnym sercu morze miłości do tego, co robimy. Bo jeżeli kochasz to, co robisz, jeżeli tym twoim ukochanym czymś są zdjęcia, jest fotografia, czy to dziecięca, czy rodzinna, to uwierz mi, że nie potrzebujesz torby sprzętu, piętnastu obiektywów. Potrzebujesz aparat, obiektyw, potrzebujesz dobrze to wszystko z sobą zgrać, obsługiwać i wyciągnąć z tego sprzętu maksimum możliwości. Bo tak jak widzisz, ja nie mam ze sobą <laughs> połowy sklepu fotograficznego, bo ja dobrze wiem, że to nie jest kwestia aparatu i obiektywu, tylko tego czegoś, co mamy w środku. I z całego, z całego serca Ci życzę, żebyś jak najszybciej w swojej fotograficznej drodze do tego doszła, bo jeżeli dojdziesz do takiego momentu, w którym zrozumiesz, że sprzęt jest ważny, ale nie najważniejszy, bo najważniejsze jest to, co ty masz w środku i ile włożysz pracy, ile włożysz serca w to, co robisz i w swój rozwój fotograficzny, to to wtedy będzie miało największy sens. Ściskam Cię bardzo, bardzo, bardzo mocno. Mam nadzieję, że rozwiałam w tym odcinku wszelkie wątpliwości, czym ja robię te zdjęcia, jak to się dzieje. I mam nadzieję, że wiesz, że najważniejszy jest ten sekretny sos. Ściskam i do usłyszenia już za tydzień. A tak na koniec to jeszcze mam nadzieję, że tam trzymasz się po tym szampanie, który po prostu wypiłaś w ramach świętowania pięćdziesiątego odcinka. I pamiętaj o tym, żeby się podzielić informacją o tym podcaście z innymi, bo być może jeszcze ktoś się zastanawia, czym Basiolandia robi zdjęcia. To mu podpowiedz. Będzie mógł spokojnie spać po nocach. To jest zawsze dobry uczynek. A idą święta. Warto robić dobre uczynki. <laughs> Ściskam. Pa, pa! Dziękuję Ci bardzo serdecznie za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że ten podcast był dla Ciebie wartościowy. Jeśli tak, to koniecznie mi o tym napisz. Możesz się do mnie odezwać na Facebooku Basiolandia Fotografii bądź na Instagramie Basiolandia Fotografii. Będzie mi bardzo, bardzo miło poznać Twoją opinię i będzie to dla mnie taka dodatkowa motywacja do nagrywania kolejnych odcinków. A dziś jeszcze raz dziękuję, ściskam Cię bardzo, bardzo mocno i do usłyszenia w kolejnym odcinku.